Witajcie! Dzisiaj dowiecie się, jak w jednym z mroczniejszych epizodów amerykańskiej historii rząd Stanów Zjednoczonych otruł co najmniej dziesięć tysięcy swoich obywateli. Zapraszam! Dzisiaj będziemy mówili oczywiście o prohibicji, która miała miejsce w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym do tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim. Ale jej źródła są dużo starsze, sięgające aż powstania Stanów Zjednoczonych. Już od początku istnienia tego państwa pojawiały się ruchy mówiące o tym, że picie alkoholu niszczy moralność dobrych, ciężko pracujących ludzi. I żądały więc jego zakazania. Ruchy te cieszyły się pewną popularnością, ale nie była ona zbyt duża. Jedyne, co udało im się osiągnąć, to to, że nałożono pewien drobny podatek na alkohol. Jednakże ruchy te osiągnęły dużo większy sukces, kiedy tuż po zakończeniu pierwszej wojny światowej Kongres Amerykański zatwierdził prawo prohibicji na czas wojny, mimo tego, że już się ona skończyła, według którego napoje posiadające więcej niż jeden przecinek dwa procent alkoholu nie mogły być produkowane ani sprzedawane. Z czasem Liga Antysalonowa oraz sufrażystki, które też sprzeciwiały się masowej konsumpcji alkoholu, osiągnęły kolejny sukces, osiągając znaną nam powszechnie prohibicję. Głównymi celami prohibicji, oprócz naprawy moralności społeczeństwa, było także pozbycie się przestępczości związanej z alkoholem. Mimo początkowych sukcesów, z czasem widać było, że plan nie wypala. Pojawiła się mafia alkoholowa, która na masową skalę produkowała nielegalnie alkohol i sprzedawała go z olbrzymim zyskiem. Zyskiem, który był nieopodatkowany. Ale pytanie brzmi, w jaki sposób mafia produkowała ten trunek i o co chodzi z tym, że rząd amerykański miałby zatruwać swoich obywateli? Otóż mafia do produkcji swoich wytworów korzystała z kradzionego alkoholu przemysłowego, który już od tysiąc dziewięćset szóstego roku był specjalnie zatruwany na prośbę rządu amerykańskiego, aby w wypadku kradzieży nie był spożywany. Alkohol przemysłowy był zatruwany głównie metanolem, który w odpowiedniej ilości mógł wywołać ślepotę, paraliż lub śmierć. Inną opcją było dodawanie różnorakich składników, które były bardzo niedobre w smaku. Mafia, wiedząc o tym, przeczyszczała ten alkohol, zanim trafiał on do trunków. Ale w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku rząd amerykański, wiedząc o tych precedensach, stwierdził, że do alkoholu przemysłowego ma, ma być dodawane dużo więcej trucizn, które mają być też dużo silniejsze. Jednakże, zanim wprowadzono to do życia, już w samym Nowym Jorku między tysiąc dziewięćset dwudziestym a tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku w wyniku zatruć związanych z alkoholem zginęło prawie tysiąc osób.
Zaś pewien historyk stwierdził, że podczas całego okresu prohibicji w wyniku zatrucia alkoholu przez rząd amerykański zginęło co najmniej dziesięć tysięcy osób. Prohibicja miała znaczący wpływ na społeczeństwo Stanów Zjednoczonych. Od tego, że znacząco rozprzestrzeniła się wtedy przemoc mafijna, do tego, że doszło wtedy do wielu zmian kulturowych. Mniejszości narodowe odizolowały się od większości Amerykanów. W pubach i barach coraz częściej zaczęto widywać kobiety, a rozpowszechnił się też wtedy jazz. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka o prohibicji. Jeżeli on się Wam podobał, zostawcie nam suba. Widzimy się w czwartek o osiemnastej w Prawdziwej Historii.